Nawet tak można powiedzieć troszeczkę w kontrze do, do tych głównych narodowości zamieszkujących poszczególne kraje. Tak więc jak najbardziej tutaj były promowany język, kultura tych, tych małych narodowości, właśnie też jezydów. Tyle, że oczywiście wszystko to miało być w myśl hasła ludowe w treści, socjalistyczne w formie. No tym niemniej jezydom wyszło to na dobre, ponieważ nastąpił rozwój szkolnictwa, pojawiły się w ogóle pierwsze podręczniki w, w języku kurdyjskim. Tutaj jeszcze istniał na początku taki problem, jak, jak właściwie zapisywać ten dialekt języka kurdyjskiego, którym posługują się Kurdowie jezydzi. I pierwszy taki podręcznik, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku do, do nauki w języku kurdyjskim, był oparty o alfabet ormiański. I z tego podręcznika do mniej więcej tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku uczyli się Kurdowie zarówno w, w Gruzji, jak i w Armenii. Później jednak środowiska kurdyjskie zaczęły wysuwać projekt stworzenia alfabetu kurdyjskiego opartego o alfabet łaciński. Ten projekt został przyjęty i, w tysiąc, i zatwierdzony przez Komisariat Ludowy Oświaty Ormiańskiej i w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku powstał alfabet kurdyjski oparty na, na łacińskim alfabecie. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą oświatę w języku ormiańskim, znaczy w języku kurdyjskim, no, pojawił się taki problem, że chociaż było zezwolenie na to, żeby uczyć w języku kurdyjskim, to brakowało kadr pedagogicznych, które, które byłyby do tego przygotowane. Tak więc chociaż w teorii wszystko bardzo pięknie wyglądało, to jednak zanim rzeczywiście ta, ta oświata kurdyjska rzeczywiście jakoś trochę ruszyła, to trochę czasu to zajęło, zanim pojawiły się wykwalifikowane kadry pedagogiczne. No oprócz tego zaczęto rozwijać wydawnictwo książek i podręczników po kurdyjsku. I, i ten stał, stan trwał tak mniej więcej do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, trzydziestego siódmego roku, kiedy w polityce narodowościowej Związku Radzieckiego nastąpił zwrot i Zaczęto odchodzić coraz bardziej od tej polityki korienizacji i postawiono na walkę z wrogami narodu i agentami państw imperialistycznych, jak to było określane. I tutaj Kurdowie jezydzi również padli ofiarami tej, tej polityki. Pierwszym takim przejawem było to, że zabroniono im wykorzystywania alfabetu łacińskiego, który został uznany za, za alfabet imperialistyczny i wszystkie książki, które były wydane w języku kurdyjskim w alfabecie łacińskim, zostały zakazane. Oprócz tego zaczęły się zsyłki na Sybir, osadzenia w więzieniach i tysiące Kurdów z Armenii, Azerbejdżanu i Gruzji wysiedlono do Azji Centralnej i Kazachstanu. Oprócz tego zaczęto stopniowo coraz bardziej ograniczać ilość godzin lekcyjnych w kurdyjskich szkołach. I w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku władze Armenii podjęły decyzję o przełożeniu języka kurdyjskiego na cyrylicę. I kurdyjska cyrylica została opracowana ostatecznie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i właściwie do rozpadu Związku Radzieckiego była stosowana w szkolnictwie kurdyjskim na terenie Związku Radzieckiego. I takim trzecim okresem, można powiedzieć, w, w dziejach Kurdów w Związku Radzieckim były lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, kiedy zaczęto, zwłaszcza po śmierci Stalina, odchodzić od tej represyjnej polityki. Zaczęto znowu wydawać gazety kurdyjskie. W ormiańskim państwowym radiu pojawiły się kurdyjskie audycje. Oprócz tego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku utworzono Wydział Kurdologii Instytutu Nauk Wschodnich Akademii Nauk Armenii i kurdyjski Wydział przy Związku Pisarzy. Pod koniec istnienia Związku Radzieckiego wśród Kurdów znowu pojawiły się jakieś nadzieje na, na odbudowanie tego stanu rzeczy, który był na początku lat dwudziestych. I prowadzili oni dyskusje z, z Michaiłem Gorbaczowem. Zależało im na tym, żeby uzyskać status narodu represjonowanego, co im się zresztą udało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jednak wszelkie jakieś dalsze rozmowy na temat poprawy sytuacji Kurdów, przyznanie im jakiejś autonomii zostały przerwane przez rozpad Związku Radzieckiego. No i teraz przechodzimy do tej historii współczesnej, czyli do Armenii i Gruzji po rozpadzie Związku Radzieckiego i do sytuacji Kurdów, Jezydów w, w tych republikach.
Jeszcze tak odnośnie religii, jeżeli chodzi właśnie o religię jezydzką, to można powiedzieć, że za czasów Związku Radzieckiego to właściwie jezydzi funkcjonowali bardziej jako, tak, jako grupa narodowościowa. Ten aspekt religijny był, był pomijany. I po odzyskaniu nie, niepodległości przez Gruzję i Armenię tutaj pojawiły się też wśród Kurdów jezydów jakieś nadzieje na to, że, że być może teraz też będzie im łatwiej pod względem religijnym. I w pierwszych latach niepodległości Gruzji i Armenii dochodziło do, do konfliktów na, na terenie tych obszarów. Jeżeli chodzi o Armenię, to był konflikt o Górski Karabach. I tutaj Ormianie zwrócili się do Kurdów Jezydów, którzy generalnie właśnie poparli raczej Ormian w tym konflikcie, w przeciwieństwie do Kurdów muzułmanów, którzy również zamieszkiwali obszar Armenii. I początkowo władze Armenii tworzy, znaczy, składały takie obietnice trochę bez pokrycia Kurdom Jezydom na to, że być może uda się stworzyć dla nich jakąś, jakąś autonomię w, na, na terenach Karabachu, ponieważ wcześniej tam właśnie zamieszkiwała bardzo duża grupa tej społeczności jezydzkiej. No ale jak się okazało, to właściwie wszystkie te obietnice to, to były takie trochę rzucane na wiatr i chodziło bardziej o to, żeby uzyskać wsparcie ze strony jezydów w walce z Azerami. I, i ostatecznie tutaj Kurdowie jezydzi nie, nie uzyskali nic, nic ze strony władz ormiańskich. I jeżeli chodzi, natomiast jeżeli chodzi o konflikty narodowościowe w Gruzji, o, o wojnę w Abchazji, no to, i później też lata rządów Zwiada Gamsachurdii, sytuacja Kurdów była trochę gorsza, ponieważ wtedy w Gruzji doszły do, do głosu nacjonalizmy gruzińskie i, i Kurdowie jako, jako mniejszość narodowościowa raczej nie, nie spotykali się zbyt, ze zbyt dużą przychylnością. Jeżeli chodzi o, o samą religię jezydzką w, w tym okresie po rozpadzie Związku Radzieckiego, to okazało się, że właściwie najbardziej oni sami sobie zaszkodzili, ponieważ zarówno z Gruzji, jak i z Armenii zaczęły emigrować ogromne rzesze Kurdów, szczególnie do, do Niemiec, do Francji i w pierwszej kolejności wyjeżdżały przede wszystkim elity. Elity religijne, elity intelektualne i, i wszyscy ci ludzie, którzy no, najbardziej jakoś scalali wokół siebie tą społeczność kurdyjską i, I którzy walczyli o zachowanie tożsamości i zarówno, zarówno narodowościowej, jak i religijnej. Więc nastąpił właściwie taki mm, drenaż mózgów i, i okazało się, że w Gruzji i w Armenii zostały grupy Kurdów Jezydów najgorzej wykształconych, na ogół zajmujących się pasterstwem, ewentualnie jakimiś pracami porządkowymi, którzy nie bardzo potrafili walczyć o swoje prawa, zorganizować się, ale też kontynuować jakoś życie, to, to życie religijne.